Widzisz, że patrzymy, co się dzieje z kanałem na YouTubie. Kurwa, nie wiem.
Kurwa, aż mi się nie chce, stary, uciekać, wiesz?
Czego ty płaczesz, kurwa, uciekaj. Fest dziwne, nie? Ej, fest dziwne, nie? Że nagle zniknęło. Ja nie wiem, dlaczego ten kanał w ogóle zniknął, nie? Czy ktoś go ręcznie usunął, czy to jest... Aż zaniemówiłem na live'ie, wy też, kurwa, nie wiecie, o co chodzi. Ja też nie wiem, naprawdę. Usuwają kanał. I kto go usunął, kurwa?
Zdejmij maskę.
Kurwa, ja to nie wiem, co się <laughs> dzieje.
No nie.
Całe spocone ręce mam, kurwa.
Chłopie.
Jaki kanał? No nasz, nie wiem, z powodów naruszenia. Dziena, do jutra.
No, siema.
Ej, uciekamy i ten, muszę iść skończyć i zobaczyć, o co chodzi, bo nie wiem. Idę się dowiedzieć, co jest w ogóle z tym kanałem, no co tam chodzi, nie? O kurwa, tu jeszcze jakieś dymy się dzieją. W chacie coś ten. Co tu się dziś odkurwia? <laughs> Rozjebanie mózgowe mam.
Jan z Łomży.
Ja pierdolę, co jest?
3 złote. Na Akrapowicza.
No, dziękuję. Intrygi, jakieś dymy domowe. O Jezu, idę w chuj, chłopie, daj spokój. No, musimy się przeprowadzić z Adamem, znaleźć nową chatę, bo tutaj już koniec. Kończymy ten projekt już. Już nie będzie na razie masno. Musimy znaleźć chatę z Adamem jakąś. A ja mam treningi w Śląsku i muszę w Śląsku znaleźć sobie chatę. Bo tutaj chatę oddajemy do 10 dni. A co się stało? Nic się nie stało, po prostu. Nie mamy czasu tak nagrywać, nie? Mówiłem wam, że z Adamem będę coś robić, nie? W jakim mieście na Śląsku masz treningi? W Świętochłowicach i w Radzionkowie. No nic, no bo Boxdel doszedł do wniosku, że się nie opłaca, to wszystko jest nierentowne i kończymy to na razie, nie? I szukamy chaty. Ja, moja baba i Adam szukamy chaty. Biorę chyba dom 130 metrów i też będziemy coś robić sami już tam. Na pewno, nie wiem, no zobaczymy. Priorytetem jest tak czy siak teraz walka, nie?
XD.
I przygotowanie się do walki.
3 złote.
Najgorzej, że wiecie, okres przygotowawczy jest, ja powinienem mieć stały lokal, a teraz na głowie mam przeprowadzkę, treningi, streamy i szukanie mieszkania. Chuj mnie to obciąża już psychicznie, nie? Że teraz muszę chaty szukać, kurwa.
PAWEŁ 1990.